Witam was bardzo serdecznie z tej strony Maciej, a to jest pierwszy odcinek z Battlefield 4. Nowa kampania, tak, poziom normalny. Lecimy z tematem. Jestem fanem tej części, <laughs> bo w sumie dzięki temu to była moja pierwsza strzelanka na konsolę. Trochę z niej przeszedłem. Opowiadałem wam chyba podczas Battlefielda trójki, że nigdy jej nie przeszedłem w końcu na konsoli. Na kompie chyba ją przeszedłem. Z wami. Ta, jeszcze Matrix. <laughs> Z Mateuszem wtedy siedzieliśmy chyba na Skype'ie, udostępniałem mu ekran i staliśmy razem. Wtedy to był szok. A dlaczego teraz siadam do tego? Bo jeszcze widzicie przed remontem i tak dalej. Chcę sobie zrobić chwilę przerwy w nagrywaniu Star Wars Jedi Fallen Order, żeby mi się tamta gra nie znudziła.
Wiesz, jakie ryby mają w
<laughs> Więc robię sobie godzinę przerwy teraz pomiędzy nagraniami Star Warsów i lecimy sobie właśnie z Battlefieldem.
Hej, Recker. Recker, jesteś przytomny? Weź się w garść, chłopie, i odpływaj.
Brawo, Recker.
Jak dla mnie to jest dosyć dobry pomysł na to.
Zapieprzałeś jak mistrz kierownicy. Tylko na koniec Włącz światło, pak.
Przynajmniej. No spoko, już uruchamia światło, pak. I co ciekawego nam powiesz?
Strzelaj.
Nie.
Utknąłeś się.
Irish, w takiej sytuacji najważniejsze to nie panikować.
Ty masz dobre rady, a ja pełne gacie.
<laughs>
Pomóż z tym siedzeniem. To wciąż to nie kurwa.
No już, dajemy radę.
Wydostaniemy cię tam. Słyszysz? Niby jak? A, drzwi się zacięły. Kurwa!
Nie tak to miało wyglądać, Irish.
No, nie tak to miało wyglądać, no ale tak to wygląda. No, co zrobisz?
Co ty kombinujesz tam?
Wiesz, stary.
Co ty kurwa odpierdalasz?
Żeby przeżyć, wilk musi odgryźć sobie łapę.
O, nie zgadzam się, nie rób tego!
Strzelaj! No dalej, Recker, wal w szybę!
Muszę postąpić tak, jak kapitan kończy.
To jest rozkaz!
Rozkazuje.
Ani mi się bać, Recker!
Ratujcie się!
To był rozkaz.
Musicie się stąd wydostać!
Nie słuchaj!
14 minut wcześniej. Zajmie mi to 2 godziny, na pewno. <laughs> Znając moje szczęście. Chociaż nie, 14 minut odliczamy, jest 2 po. Jeżeli tego nie zrobię w 14 minut, to oznacza, że nas szukali. No i standardowo Battlefield, myszka, klawiatura. Grafika wygląda zarąbiście na maksa. Wyśrubowana.
Rzuć to! Rzuć to!
Siema, Pak.
Reker. Znowu cię łbanie odstrzeliłem.
No spoko, spoko.
Zgubiłeś ogon.
No.
Wyluzuj, Pak.
Dan.
Gdzie się zaplątałeś?
Jak tylko zaczął się bajzel, dałem nogę tutaj. To byli Ruscy, nie? Specjalci zniknęli szybciej niż się pojawili.
No spoko, spoko.
Oddychaj sobie. Masz dane?
Tak, tak, mam.
Całkiem nieźle. Kurwa, już prawie świt. Zbierać się do punktu ewakuacyjnego. Wiadomo, gdzie jest Irish?
Myślałem, że z wami.
Przerywam ciszę radiową. Grabarz 3, tu dowódca grabarzy. Gdzie jesteś?
Dobre pytanie.
Przyjąłem, Irish, pomożemy. Recker, chodź tu, przygotuj się! Ustaw się przy oknie, trzeba osłaniać Irisha.
W skrzyni są naboje.
Broń dodatkową sobie jeszcze wezmę. Famasa sobie wezmę. No i skąd będzie wielka Irish?
Jest! Jest! Irish, uważaj! Recker! Cele w oknach naprzeciwko!
Silniej!
Już, już.
Są kolejni, widzicie?
Strzela.
Świetny strzał, Recker!
Jeszcze dwóch z lewej! Ognia!
Z lewej? Już ich nie ma.
Irish, dawaj tu!
Dawaj Irish do nas.
Rusza?
Po wszystkim!
Come on!
Czysto!
Szybko, szybko.
Rusz się!
Kazali w 40 minut, to zrobimy w 2 godziny.
Jesteś cały? Kurwa. No to po kryjówce.
No, musimy stąd uciekać.
Idziesz, Recker?
Idę, idę, już.
Forteca, tu dowódca grabarzy. Mamy przesyłkę, ale zrobiła się afera. Kierunek punkt sporny.
Przyjąłem, grabarze. Śmigło w drodze. Kierujcie się na pozycję. Na dole, w atrium. Nie zauważyli nas.
Załatwimy ich razem.
Dajesz sygnał, a my
Ostrożnie, są w bocznych pokojach!
Dobra.
Dostał, jesteś go!
Jest ktoś jeszcze?
12!
Dobrze, dobrze idzie, dobrze idzie. Aha, unieszkodliwiony wróg. Gdzie wy jeszcze, chłopaki, widzicie wroga?
Czysto! Meldujcie!
Ciężko jest, ale żyję.
Ja go nawet nie zauważyłem, będąc tu.
Jedyna droga, dalej!
Więc elo.
Wszyscy w porządku? Dobra, wywalaj. Uwaga, będzie wybuch! Pięknie, idziemy.
Dobra, biegnę.
1 do dowódcy grabarzy. Jesteśmy w drodze. Kiedy dotrzecie na miejsce?
Już jesteśmy.
Miło cię słyszeć, Hawkins. Robimy postępy.
Ładujcie się na ten dach, tylko szybko!
Kumam.
Sprawdzisz teren, Rek?
Dostajemy
To ten budynek. A raczej połowa.
latarkę.
Ta, te dwa kominy dokładnie na wprost. Widzisz, Rek? O właśnie, punkt ewakuacyjny. Okej, Hawkins wspominała o wrogich żołnierzach. Widzisz ich?
No coś tam widzę. No.
Recker, coś nie tak z lornetką taktyczną? Spróbuj jeszcze raz.
Dobrze jest.
No, dawajcie. Dobra. Czy jeszcze coś znajdę? Jeszcze jakichś wrogów?
Będę was osłaniać. Wskazujcie cele.
Dzięki, Płomień. Słyszałeś, Recker? Wskazuj dla niej cele.
Możecie wskazywać cele. Musimy przeładować moment.
Dobra, nic nie widzę. Możemy lecieć dalej.
Wyznaczajcie cele.
Spoko, najpierw muszę sobie dorzucić amunicji, wiesz?
Dobra, możecie wskazywać cele.
Teraz przez plac, a potem rurą odpływową. Pora się ewakuować!
Melduję gotowość, wskazujcie cele.
No i zajebiście. <laughs> Jezu, nie wierzę, nie wierzę. Nie wierzę, nie wierzę, jak to? Jak?
Granatniki, zdjąć!
Zrozumiano, atakuję. Uwaga, wycofujemy się. Ostrzał z granatników zbyt silny.
Rozumiem.
Trzymamy się planu, Dan. Dawajcie na dach.
Przyjąłem, zaraz będziemy.
Przemieszczam się, potrzebna asekuracja!
Uwaga, granat! Trzeba ich stąd!
Dobra.
Recker, dasz radę?
Tak, jak na razie daję radę, jak widzisz.
Ciężarówka!
Dobra, strzelajcie. Dobra, tutaj widzę kolejnego.
Okej, strzelam!
Aha. Dajemy radę. Nie ma to jak strzelanka. Na dobry początek. Nie. Dobra, kiedyś to dużo trudniej szło.
Skupić się! Przebijamy się do fabryki!
Dobra, chłopaki, został jeden. Nie macie! Tak. <laughs> Byłem pewien, że serio zajmie mi to 2 godziny. Dobra, to już nic nie widzę. Wbijacie, chłopaki? Wbijacie.
Dobra, dawać, dawać, dawać. Pójdę za wami.
Nie ma sprawy, żyjemy, to najważniejsze.
Czysto!
Flanki, panowie.
To jest najlepsza droga na górę?
Jo.
Najszybsza, na szukanie innych nie mamy czasu.
Czekaj, aż zobaczysz widok z dachu.
Spodziewam się, że mi urwie jaja.
<laughs>
Cicho, uważać.
Dobra, come on. To ma guzik.
Dowódco grabarzy, odezwał się radar. Coś tam do was leci.
O kurwa, pomóżcie!
Nie!
Padnij!
To kutas pierdolony! Kurwa! Uwaga!
Dobra, trzeba jakoś spierdzielić przed tym teraz.
Wstawać, wstawać!
No już, biegnę za wami, chłopaki.
Kurwiec zostawi tu gruzy! Biegaj!
To chyba ostatnie piętro.
Dowódco grabarzy, gdzie jesteście?
No prawie na dachu.
Droga wolna, Dan, pakuj ludzi do maszyny, piorunem!
Bomby Dana okazały się dość warte!
Biegnę.
Naprzód!
Do mnie już, budynek jest niestabilny.
O, szlak by to.
Kurwa mać, uwaga, wycofać się!
Do góry!
Tracę sterowność!
Dobra. Wszystko się wali, a ludzie tacy sami. Dobra. No i zjeżdżamy. Duno. Mówiłem, że nie dam rady tego zrobić w 14 minut. <laughs>
Spadamy, spadamy!
To nieźle. Naprawdę, przeważnie by to zajmowało godzinę. <laughs> Trochę się przeszkoliłem najwidoczniej.
Żyjesz, stary?
No żyję, żyję.
Tak, widać gdzieś Hawkins i resztę załogi? Tego nikt nie przeżył. Odciągnij Dana od wraku! Jak kurwa, przygniotło go! Spróbuj! Ja wydostanę Rekera!
A, moja noga!
Przede wszystkim jestem najbardziej zdziwiony, że nie zginąłem.
Maria, ale mi tę nogę rozjebało. Będzie dobrze, Dan. Wyjdziesz z tego, chłopie, zabierzemy cię stąd. Tak, paliwo! No wiem, wiem! Tak! Reker, osłaniaj!
Dobra, ktoś przyjechał.
No już, wysiadaj, szybko! Wysiadaj!
<laughs>
Mogę. Proszę, postójcie, pomogę, błagam. Nie, zabieraj się stąd, uciekaj stąd!
Nie, zabieraj się stąd. Durni cywile.
No ale po co, sierżancie?
Tniemy nogę!
Że niby co?
Reker, chodź tu!
Dobra, już pomagam, już.
Niech po trzasku, żeby przeżyć, musi odgryźć sobie łapę. Dawaj! Kość jest zmiażdżona, tylko tkanka i mundur nie wytrzymają. No już dawaj, ci!
O Jezus Maria, ale ci się ręka trzęsie.
Jasna, nie żyje? Żyje. Stracił przytomność. Przecież się na tych nas, jesteś gęba.
Dobra.
No, po 3-godzinnym kursie.
O, szlak.
Uwaga! Padnij! Padnij! Nie porówny!
Dobra, szybko, szybko, szybko do auta.
Śmigłowiec robi na wrót, szybko! Hej, w porządku są ci azerowie, nie?
Za kierownicą był Irish.
Będzie dobrze, tak. Będzie dobrze. Zabierzemy cię stąd. Wszystko będzie okej.
Czym my byliśmy?
Patrz, pewnie że się kurwa byli. Jazda! Czekaj, prowadzi! Forteca, tu grabarze! Musicie nas stąd zabrać! Jak zrozumiałeś?
Jo.
Grabarze, forteca was śledzi. Zapasowa augmentacja w drodze.
Dobra.
Punkt zborny 3 kilometry na zachód.
Przyjąłem, forteca!
Postaramy się.
Gdzie ten helikopter? Szuka!
Cholera! Moja noga! Żona mnie zabije!
No już jej nie masz, więc...
Dan, oddychaj! Będzie dobrze!
Nie wiem, co cię może boleć.
Zabierzemy cię do domu!
Ból fantomowy?
Będzie dobrze!
Jeśli potwierdzą się dane o admirale Changu i Rosjanach, żaden z nich nie wróci do domu. Ktoś poza mną słyszy pierwsze takty Dixie?
Trzymaj się!
Nie?
Gazurek, Dan traci przytomność! Ba, co jest?
Przecież jadę najszybciej jak mogę.
Stracił za dużo. Nadlatuje!
Jestem zdziwiony, że się jeszcze nie rozwaliłem.
Możesz go zgubić? Raczej kurwa niemożliwe!
To jest zaskakujące, że jeszcze jedziemy.
Gdzie ten jebaniec? Gdzie on jest? Widzicie? Gdzie on zniknął?
Nic nie widzę.
Tam, widzę go! Przygotować się! Szybciej! O, mało brakowało. Gazu, cholera!
Jedziemy na gazie do dechy.
O, przymierza się! O kurwa! Nie! Rozwal tych pojebów!
Tak jest, Irish. Bye, bye.
Ja pierdolę!
A, to... Dobra, nie no, pamiętałem jak skończyli w tej wodzie. Pamiętałem. Dobra, oszukałem was. Zajęło mi to 2 godziny.
Grabarze przejęli dane.
No i?
Zajęło mi to 20 minut.
Jeśli w Chinach dojdzie do przewrotu, Rosjanie poprą admirała Changa.
<laughs> 6 minut dłużej.
Nasze chińskie źródło twierdziło tak samo.
Czyli sierżant Dan zginął za coś, co i tak już wiedzieliśmy.
W Szanghaju trwają zamieszki. W sprawę włączyli się Rosjanie. Musieliśmy mieć pewność. Nasza blokada Suezu czyni sytuację wystarczająco delikatną.
Okej.
Jeden fałszywy ruch i wybuchnie wojna. Zna pan swoje rozkazy, kapitanie.
Tak jest. Kieruje się w stronę wschodnich wybrzeży Chin.
Masakra.
O, wspomnienia.
Pierdolony stan wyjątkowy dla miliarda ludzi.
No.
Są naprawdę wkurwieni po tym, jak zabito Jin Chie.
Co to za gość?
Kandydat na prezydenta. Reformator. Był za transparentnością, sprawiedliwością i wolnością słowa. Ich lider, admirał Chang, sugeruje, że to my zabiliśmy tego Chie. Jeśli narobicie hałasu, staniemy się celem dla nagromadzonego gniewu, całej nienawiści. Głównym celem będzie wojna. Waszym zadaniem jest wydostanie VIP-ów całych i zdrowych z GU Towers. Pełny nadzór nad ewakuacją będzie sprawował agent CIA Laszlo Kovic.
Okej. Zlokowik.
Nie możecie używać broni, chyba że w ostateczności.
Postaramy się.
Sierżant Dan powiedział, że gdyby coś mu się stało, ty powinieneś dowodzić oddziałem. Jego śmierć to dla armii wielka tragedia. Podejmuję tę decyzję tylko ze względu na niego. Obym nie żałował. Sprawdźcie się dobrze. Żadnych błędów, chłopaki.
Tak jest. Garrison. Synu Gary.
Oby z wozem nic się nie stało.
Spoko, braciszku. Nic nam nie będzie.
Gadałeś z żoną Dana?
Jaki ładny dinozaur.
Nie, jeszcze do niej nie dzwoniłem. Co niby mam jej powiedzieć? Przecież nie umarł, spokojnie. Kłamać nie zamierzam.
A, Irish!
Przepraszam.
Patrz, jak jedziesz, baranie.
Kurwa, źle to wygląda. Gliny w nerwach. Przebijamy się do celu i zgarniamy co trzeba, tak?
Przejechaliśmy przez faceta. No tak.
No nie zamoczyć się w deszczu, co nie, Recker?
<laughs>
Teraz najchętniej wypiłbym trochę kawy.
Hej, piechota zmotoryzowana w zasięgu.
Widzę. Skurwiele coś mi się bardzo przyglądają.
Wtop się w tło.
Wtopić się? Niby jak, kurwa? Mam się na Chińczyka przerobić?
Ktoś widzi, gdzie jest nasz budynek?
Na razie to spróbujcie mnie jakoś stąd wyprowadzić.
Okej, w lewo, tu w lewo.
Okej.
Dobra, dajemy. Chyba już dobrze.
Dobra, widzę już ten budynek. Które to ma być piętro? O ilu wipak wspominał Garrison? Dwóch plus Kowik?
Kowik i dwóch stąd.
Kurde, hej! Luz, luz, spokojnie! Teraz w lewo, budynek jest po lewej.
Ach, kurwa, utknęliśmy. Musimy zostawić wana. Dajemy z buta.
No, nie ma problemu chyba.
Dobra, chodź, Recker.
Ale wiecie co? Dziękuję wam za oglądanie tego wspaniałego materiału. Do zobaczenia w kolejnym już wkrótce. Cześć i czołem. Hej. Najprawdopodobniej jeszcze jeden dzisiaj nagram. Bye.